Cześć, tu Sofia, agentka na macie i dzisiaj pokażę Ci mieszkanie, które totalnie robi robotę. Jesteśmy na Widzewie przy ulicy Wacława, czyli w tej części Łodzi, gdzie jest cisza, zieleń, a centrum miasta masz na wyciągnięcie ręki. 70 metrów kwadratowych pełnych światła i dobrej energii, 3 pokoje, balkon i widok. Chodź, zobaczysz to sam. Budynek z 2009 roku. Osiedle jest ogrodzone, teren monitorowany, piękna i bezpieczna okolica. Salon połączony z przestronną i w pełni wyposażoną kuchnią. W salonie jest kominek, więc zimą jest klimat, a latem jest klima. Jest też miejsce do pracy, więc jak pracujesz z domu, to masz kąt tylko dla siebie. A teraz spójrz na te dwie jasne i ustawne sypialnie. Możesz z nich zrobić pokój dla dziecka, biuro albo po prostu miejsce, gdzie chcesz wracać po całym dniu. Do tego jest balkon, idealny na poranną kawę z widokiem, który naprawdę robi wrażenie. Do mieszkania możesz dokupić komórkę lokatorską, aż 10 metrów kwadratowych. I tak, jest też miejsce parkingowe w garażu podziemnym, czyli żadnego skrobania szyb zimą, po prostu miło, cieplutko wsiadasz i jedziesz. Jeśli czujesz, że to mieszkanie to może być Twoje miejsce, wiesz, gdzie masz pisać i dzwonić. Link do pełnej oferty znajdziesz w opisie lub w komentarzu pod tym filmem. Do zobaczenia, widzimy się na prezentacji.
XHome Nieruchomości. Postaw z nami swój X na mapie.